A więc witam na moim kanale. Zagramy sobie dzisiaj w vrising. W sumie już dawno chciałem sobie pograć w tą grę, tutaj, że tak powiem, nagrywając ją od razu z wami, ale miałem problem taki, że straszne były spadki FPS-ów. I co się okazało, to on chyba na żywo doczytuje sobie pliki, czyli pierwszy raz coś użyję, to mi zatnie. I czy to są maksymalne ustawienia, czy to są minimalne ustawienia, nie ma to żadnego znaczenia. Także myślę sobie tak, byśmy najpierw zrobili sobie tutaj w ustawieniach, byśmy coś pozmieniali i nie grałem w to chyba od momentu, jak wyszło, co był taki hype na to. Więc po prostu sobie tu zwiększymy. Pamiętam, że czekajcie, coś jest, tego nie chcemy, to szybkość. Aha, najpierw ten limit płytek na terytorium to mnie nie obchodzi, taki mały, bo to nie uważam, że to jest ten. To limit serc podniesiemy też trochę, szczerze powiedziawszy nie pamiętam, do czego to było. Minimalną odległość zmniejszymy, limit serc w zamku dajmy trochę więcej, w ogóle dajmy fulla. To jest ok, współczynnik rozpadu też może być, wyposażenie, mnożnik liczby resztę zostawiamy. To byśmy zwiększyli trochę, a jest tutaj był, pamiętam, nie wiem, czy to jeszcze jest, ale kiedyś był tak, że czas, no jaki oni wychodzą na tę misję chyba, nie? Mnożnik liczby obrażeń, mnożnik zdrowia, mnożnik mocy czaru, nie, współczynnik, długość dnia, długość nocy, mnożnik pozyskiwania materiałów, czas przemiany sług zmienimy na mniejszy. Tak. Tu zmniejszmy wszystko trochę, bo to jest szybkość wytwarzania zwiększymy, mnożnik kosztów wytwarzania niech będzie trochę mniejszy, żebym nie musiał grindować bez sensu. Szybkość ulepszania niech się szybko ulepsza. Mnożnik kosztu ulepszania jest ok. Czas przemiany sług jest ok, jak jest taki niski. Tak, i jakbym chciał odzyskać coś, to żebym odzyskał całość. Limit grobów dajemy na fulla. Limit skrytek dajemy na fulla. Wszystko podnosimy na maksa z tych rzeczy. No i dobra, i myślę, że chyba tyle nam wystarczy, nie? Tak, niestandardowy, wielkość klanu jest ok. No i ja gram sobie sam dla siebie, więc możemy sobie po prostu polecieć na tym, na tej reszcie ustawień, jaka jest. Także, żebyście się nie zdziwili, że tutaj właśnie na początku może trochę coś przyciąć albo coś w ten deseń, bo tak jak mówię, spowodowane jest to tym. Tutaj mam włączoną sobie nakładkę na żywo, że tak powiem, będę widział, co tu jest. Wy je pewnie nie widzicie, bo ja po prostu przechwytuję sobie obraz. No ale przykładowo jak się gra zacznie, to mam coś koło 80 FPS-ów i nagle jest taki spadek do 6 według tej nakładki. No i zaraz jest powrót z powrotem, chodzi już normalnie, więc nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale mam nadzieję, że będziemy mogli na tym sobie pociągnąć naszą tutaj Historię jest tutaj związaną. Weźmy sobie gościa, nazwiemy go oczywiście taki, jaki jest nick, w sensie nazwa kanału. Niech będzie Keled, szkoda, a jest losowo. No to tylko takiego jakiegoś w miarę normalnego. W sensie w miarę też, żeby nie klikać, to nie wiadomo ile, ten uśmiech mi się nie podoba. Tamten był fajny, ale szkoda, że nie wrócimy już do tego. Te włosy są jakieś takie dziwne. Możemy je zmienić? Fryzurę. No takie standardowe bardziej, no. To już niech zostaną takie, tylko jeszcze kolor oczu. Można zmienić kolor oczu, a cechy? Tu się włącza jakieś cechy, nawet nie wiem jakie tu się, co tu się dzieje, nie wiadomo. Akcesoriów żadnych nie chcemy, kolor oczu zmieniamy na niebieski, bo ja mam niebieski. No, w ogóle to nie wygląda do niczego to podobnie. Aha, widziałem akcesoria, to chyba chodziło o uszy, nie? <laughs> Dobra, budzimy się i idziemy dalej tutaj. No i teraz na przykład jak widzicie, w miarę chodzi wszystko płynnie, że tak powiem. Jak to się skakało? Shift, ok. Chodzi w miarę płynnie, przynajmniej u mnie. Mam akurat aktualnie 60 FPS-ów, bo mam ustawione, żeby było na stałe. Więc jest w miarę ok. Także zobaczymy, jak sobie podejdziemy tutaj do góry, od razu przelecimy ten pierwszy fragment dość tak szybko, bym powiedział. Tutaj z tego co pamiętam trzeba było zabić parę kościotrupów. W ogóle widzę, że to się losuje, bo ostatnio jak sprawdzałem, to chyba tu był ten. Tu był, że noc tu było. Co my potrzebujemy? Te kości. To nie wiem, czy to rozwalać, czy po prostu pójść dalej. 25 kości, tu jest jakiś gościu, dostanie strzała. Aha, nie, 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 już bym jeszcze wyszedł z gry, tak z rozpędu widzę. Dobra, co my tutaj mamy? Podnieś. Trochę drzewa, weź wszystko. Można wziąć wszystko? Tak, odbierz nagrodę. I my potrzebujemy zrobić kościany miecz. Kościany miecz niech się robi tutaj. I teraz nasz level jest związany z bronią. Widzicie? Mam wyciągniętą broń, mam trzeci poziom. Mam schowane, mam zerowy. I to chyba się, z tego co kojarzę, miało wpływ na obrażenia, jakie zadajemy. Tak mi się wydaje, ale pewien nie jestem. Więc no, tutaj do wyboru mamy dwie umiejętności na razie. Więc za duży wybór to nie jest. I możecie, jak sobie najdziecie myszką, to widzicie, co jest napisane, w sensie co to tutaj daje, nie? No, badaj, co ja tu potrzebuję? Mam zabić wrogów, korzystając z kościanego miecza. No to dobra, już załatwiona misja, jedziemy dalej. Zrób kościany pierścień. Czyli musimy tap, tap i robimy kościany pierścień. On się tutaj nam robi, widzę, że to trochę pozmieniali, wcześniej takiego czegoś nie było. O, i sam się od razu ubrał, to też nie głupio.
Tak, a te szczury, co się z nimi robiło? Nawet nie pamiętam. Nie wiem, czy jest sens, żebym to tutaj... O, widzicie? Właśnie przycięło. Nie wiem, czy jest sens, żebym to tu zbierał, ale... No i właśnie, jedziemy dalej. Pod R-ką macie ten taki pocisk jakby, a pod C to jak was uderzą, no to wybucha jakby obszar wokół was, nie? Tylko nie wiem, czy... Ja bym chyba pozbierał to, co tu jest, to co wiecie, no bo kurczę, jak i tak już tu jestem. A chociaż możemy sobie popatrzeć, jak to wygląda. Wydaje mi się, że tutaj to trochę zupdate'owali, bo to wygląda ładniej. Ale może mi się tak tylko wydawać. Aha, tutaj możemy odebrać już to. I co potrzebujemy teraz? Kościany strój i szkodnicza maść. Dobra, tu podchodzimy do gości, no. To jest normalnie jak ten, w Naruto ten nowy Rasengan, czy jak to się tam nazywa. Co to tak strzela tym. No tam ostatnio jak sobie przeglądałem na YouTubie różne pierdoły, to mi się właśnie wyświetlił. Dobra, potrzebujemy zrobić rzeczy. Ty się tu skup lepiej, to i tu potrzebujemy skóry zwierzęcia. Oho, tylko że ja bym sobie chciał pójść, myślę, że tutaj. Czyli potrzebujemy zabić... O, widzicie, już mi się postać ubrała nawet. Czekajcie, czym się skakało? Shiftem. Dobra, tutaj coś jest, to jest kościotrup. A dziwne, że nie widzę, jaki ma poziom w ogóle. Bo chyba powinienem widzieć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, w takim razie się i tak zaczyna robić ciemno, więc nie byłoby głupiem, żebyśmy poszli i poszukali sobie tych. Potrzebujemy skóry zwierzęcia. Wiem, czego nie zrobiłem. Nie będę mógł przenosić rzeczy przez te portale. O tym zapomniałem. Ale może da się to zmienić w plikach gry później. Zobaczymy. Tak, bo się nie można nigdzie teleportować, nie? No nie, bo nic nie mam. Dobra, jest wilk. Chodź tu, wilk. Bo muszę wziąć od ciebie twoją skórę. O, i twoją krew. Aha, no i to jest też podział na krew. No aktualnie nie mamy żadnej, zaraz zobaczycie. Ma 2% czystości chyba krwi, bo to chyba o to chodziło. Jestem szybszy od 3 do 15%. O. No, padaj. Ej, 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 ciebie się tu nie spodziewałem. A co są takie spadki nagle FPS-ów do 20 były? O tym właśnie mówię. Wchodzisz w jakiś nowy obszar, kurczę, jakieś nie wiadomo co i nagle spadki są jak nie wiem, nie? Mogę cię zabić ze strzała? No, chociaż daj mi te swoje rzeczy i pokaż mi, czy ja jestem w stanie wytworzyć te rzeczy. Jestem w stanie. Kościane topory. No, dawaj. Żebym to mógł odebrać sobie. Już mamy 10. poziom. Tak, i teraz ja potrzebuję zrobić... Zetnij drzewa i zrób kościane topory.
Dobrze, że tu się jako tako chyba rzeczy nie psują, tylko się za darmo je naprawia, tak mi się wydaje. Chociaż w 100% nie jestem też przekonany, ale tak mi się coś czuje. Dobra, jedno drzewo ścięte, drugie drzewo ścięte. I tu jest jeszcze jedno drzewo, które też na szybko zetniemy. Tylko że do kościanego toporu potrzebujemy jeszcze kości. Ja nie wiem, czy ich tyle mam nazbierane, w sensie, że wystarczyło, nie? Zaraz zobaczymy. No, wytwarzanie. Zrób kościane topory. Aha, ja mogę je wytworzyć. To takie topory chodzi. Aha, tylko tak, tego ja na pewno nie potrzebuję i zróbmy sobie topory. A topory chyba zwiększają... Tak, że więcej zadajemy tych, że więcej zadajemy obrażeń. Kościaną więc więcej zadajemy obrażeń drzewom o 25%, tak? Tak, no. Ale teraz oni chcą, żebyśmy zniszczyli kamienie. Prawym przyciskiem było coś się działo? Aha, zmienia się tylko ten. No pamiętam, że było coś takiego, że... Aha, dobra, bo tu widzicie na dole tu jest atak się ładuje. No i to jest atak z tym, no ile obrażeń zadajemy, nie? No jeszcze wilk mi się tu nagle będzie pakował. Będzie chciał się ze mną klepać, wilku? Kurczę, człowiek z przyzwyczajenia próbuje blokować prawym. O, ten ma lepszą krew, 11%. No to weźmiemy ją, bo czemu by nie? I od razu on powinien zostawić trochę futra, tak. Dobra, wróćmy do tych kamieni. Skały na ten, no to tu są, dobra, jedziemy je. Paradoksalnie, to no wiadomo, że to jest początek dopiero, ale serce zamku i granice. Możemy zrobić sobie, otwórz serce, stwórz serce zamku i użyj go, stworząc granicę. I tak sobie myślę, że tu jest duża połać terenu, którą byśmy mogli wykorzystać. To prawda jest trochę daleko od portalu, ale możemy stworzyć nowy portal. I tak chyba zrobimy. Można tu ustawić znacznik? Można. No to dobra. I to jest 500 metrów od nas. No to lecimy. Pobiegniemy sobie tam na spokojnie. Może po drodze akurat uda się nam coś znaleźć ciekawego. O, znowu są te spadki. To jest to, o czym mówiłem. Nie wiem, na czym to się dzieje. I widzę na przykład, że teraz mam FPS-ów 20. I to pewnie zaraz minie, bo to jest mapa się dopiero odkrywa, mi się wydaje, wiecie? Zaraz jak ja bym tu chwilę pochodził, o, już się uspokoiłem. Jak ja bym tu chwilę połażę, to już się sprawa, że tak powiem, wyjaśni. O, to tutaj właśnie teraz mijamy, to jest miedź? Copper. Copper to chyba miedź, no. Tak mi się wydaje. Więc no, coś tutaj jeszcze idą. Idą jacyś goście. 18 poziom, to ja bym się nie chciał może z nim jeszcze bić. Bo nie wiem, czy on mnie przypadkiem nie rozwali. Aha, bo tutaj jest jakiś obóz, widzę. No to dobra. No to my daleko tam mamy?
W ogóle to chyba tutaj nam widać... Aha, ja miałem się pytać, co to żebra nam widać, a to są przecież te kości. Co my mamy je założone, nie? Szkoda, że nie można bardziej wygiąć ekranu do przodu. Ale pewnie dlatego, że tutaj nie są postawione te mapki nie są postawione, nie? W sensie to drzewo się kończy na tej wysokości, co my je możemy widzieć najwyżej, nie? Co w teorii chyba powinno zaoszczędzać jakby pamięć komputera, ale tak szczerze powiedziawszy, to nie widzę, żeby cokolwiek tutaj za ten. Dobra, bo my się musimy stąd zawinąć, ale ja nie chciałbym zginąć. Dobra, zawijamy się jeszcze dalej na spokojnie. Idziemy sobie tutaj. Szkoda, że nie mam tej opcji z tym podwójnym skokiem jeszcze. Tak, widzicie? No i już nagle przestało. Normalnie nie mam pojęcia, na jakiej, jak to, czemu to się tak dzieje. No. Tym bardziej, że szczerze powiedziawszy, gry, które mają o wiele większe, że tak powiem, wymagania, nie? O, tu jest drzewiec, co my go na pewno nie chcemy, bo on mnie zje na strzała. Żeby tylko takiego samego gościa nie było tam u góry. Gdzie my teraz idziemy? Żeby tutaj takiego gościa nie było, bo będziemy mieli problem i to duży. Tutaj co chodzi? Niedźwiedź, 18 poziom. A tutaj coś chodzi w ogóle? Nie, to może będzie pusto. Może będzie pusto, aby było pusto, tylko wilki. No to wilki to tam nam nie robią. Bo my wilki to ja sobie i tak rozwalę. No właśnie, wilki to i tak są do rozwalenia. Bo one nam nic tutaj nie wnoszą. Nie chcę się tobą pożywiać. Dobra, zobaczmy, co tu się da zrobić. Tak, czyli my tu potrzebujemy wybudować serce, tylko nie wiem, czemu nie mogę. Czyżby dlatego, że to coś tu stoi? Jak tak, to trzeba będzie to po prostu rozwalić. Ale dobrze, to w miarę szybko idzie i trochę kamienia z tego też wypada. Chyba że tutaj jest dlatego, że tam niżej, jak widzieliście, stało ta krew niby, nie? W sensie ten ołtarz krwi był niżej, tylko był, że tak powiem, niesprawny, nie? Dobra, kamienna cegła. Mogę to już tu postawić? Tak, już mogę. No i postawiłem. I teraz oni chcieli, żebym postawił 3 fundamenty, ale ja od razu zrobimy tak, jedz sobie coś, póki mnie stać. To są tylko esencje krwi, na co schodzą. A już będzie chociaż tyle, że jest teren w miarę tutaj ogarnięty. Stwórz serce z zamku i użyj go. Aha, tylko ja teraz potrzebuję krwi, żeby go użyć, więc... Aha, nie użyłem go, powiedzmy. Chroń i teraz tak, obrona. Aby chronić siebie i swoje skarby, wniosłem mur dookoła mojego terytorium. Przygotowałem też miejsce odpoczynku. Chroń swoje tereny, stawiając drewniane ściany. Drewniane ściany. Czyli dajemy tak, dajemy tak. Tu zaraz będę musiał postawić też.
I czekajcie, to było tu? Tak, tutaj. Ja nie mam więcej ścian? Nie, no mam. Tylko tutaj stoją te w takim razie widzę. Dobra. Aha, i to się świeci na czerwono, bo nie ma tego, widzicie? Nie ma krwi w tym zamku. No, ściągaj go, no. Jest tu jakiś stworek, który chodzi, który chciałby zginąć i zasilić mój zamek? No, jest tu jakiś ktoś? No, ktokolwiek? Potrzebuję chyba tylko jednego żywego stworzenia. Ale żywego? No, żywego, a nie tu pułapka, nawet nie wiadomo co to jest. O, no niestety. Niestety ono nic tutaj nam nie daje. Nie chcę tam schodzić na dół. <clears throat> Nie chcę tam schodzić na dół, bo to mi się nic nie ten, ale chyba będę musiał potem przeleć sobie dookoła, żeby zobaczyć, co się tutaj... Ale kurczę, nic tu nie ma. No nie gadaj mi tu nawet. O, tam chodzą wilki, dobra, to chodźcie wilki. Dobra, ale mieczem was wezmę, bo to się tutaj niczym innym nie przyda. I strzał. Nie trafiłem, niestety. Dobra, ja bym chciał dowiedzieć, czy tak o wypada z nich krew. Wypada. Mam teraz 6 na przykład. Jest plus 6, mam 12 esencji. No to jest ok. To lecimy do góry. Czyli tylko tędy możemy wejść na razie, bo nie ma zrobionego wejścia. Ale to nie ma problemu, bo my sobie tutaj wejdziemy. Tutaj coś śpi. Aha, niedźwiedź tu śpi. <laughs> Ja go nawet nie widziałem, a nie wiem, ja chyba sobie z nim teraz nie poradzimy jeszcze. Drewnianą trumnę i drewnianą skrzynię jeszcze musimy zrobić. O, i są wilki z powrotem. No i siemano. No i właśnie. No i właśnie, wilki. Ja potrzebuję waszej esencji. I waszych skór, i waszego wszystkiego. Dobra, serce, zamek się rozpada, zasil serce. Proszę cię bardzo. Proszę cię bardzo. 3 godziny 4 minuty. Tak, jest wszystko ładnie, pięknie, wszyscy są zadowoleni. Tak, wszyscy są zadowoleni. No to ścinamy resztę. No, padaj. Muszę chyba będzie trzeba chyba troszeczkę przyspieszyć z tym czyszczeniem tego terenu tu wokół. Ale zobaczymy. No, miałem się pytać, co ty takie dziwne się robią te animacje tutaj, ale widzę, że już w miarę się tam dociągają. Chyba że po prostu przez to, że tak mało mamy kamieni i tej całej reszty, nie? No dobra, chodź tu wilku, ciebie też jeszcze zerżnę.
No, jak robicie takie coś, że atakujecie gościa i przestajecie go nagle atakować, no to on się uspokaja, jak można było teraz widzieć. W sensie <clears throat> nie atakuje was. W ogóle szczerze powiedziawszy, coś kurczę, gardło mi boli, nie wiem czemu. Ale to dobra, to tam akurat was nie obchodzi, że tak powiem. Dobra, potrzebujemy drewnianą trumnę, którą sobie możemy tu sobie strzelić. I do tego potrzebujemy drewnianą skrzynię, którą sobie strzelimy na razie tutaj. Tak, odbierzemy tutaj ten. I teraz mamy przygotowanie do łowów. Zbuduj tartak i użyj go. Czyli produkcja, tartak jest potrzebny. Nie, to jest deska. Halo, halo. Oświetlenie nie, na zewnątrz nie, zamek. Tutaj jest ulepszanie. Tak, i mamy tu opcję tartaku, którą byśmy sobie chwilowo postawili tu. I on chce od nas drzewo. I on to będzie przewalał na deskę, tak? I wtedy będę mógł stworzyć prosty stół warsztatowy, ale żeby to... W ogóle ja mam kościaną maskę mam? Pokaż, jak to wygląda. Pokaż, obróć się tu. No tak powiem wam stylowo. Trzeba będzie trochę tych drzew tu porąbać. Mogę zwiększyć obrażenia zadawane drzewom. Póki tak pamiętam. Ale to najwyżej zrobię sobie następnym razem. Szczerze powiedziawszy, jeszcze myślałem sobie w międzyczasie, że sobie będę ogrywał chyba 7 Days to Die. Bo chyba niedługo będzie wychodziła Alpha 21, jeżeli jak ktoś to teraz ogląda. Ale zobaczymy. Tak na spokojnie, nie? Nie ma co się tam spinać. A tak sobie teraz myślę, że jak ja wytnę tyle drzew, wszystkie dookoła, to zaraz przecież nie będę miał tego. Nie będę miał cienia, żeby się schować. A tam chyba, czekajcie, tam na pewno było takie, przynajmniej jeszcze za czasów, kiedy pamiętam, jak się w to grało więcej, to w opcji budowania było coś takiego. <clears throat> O właśnie, mgliste coś tam i to mgliste się stawiało i do tego się wkładało chyba kości, nie? Tak, i to tworzyło taką mgłę i mogłeś sobie tu chodzić na luzie. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Tak, co ja tu potrzebuję? 4 deski. Masz już te 4 deski dla mnie? Masz już nawet 8. No to dobrze. Mogę wziąć? Tak, tylko że to też bym chciał zabrać. Dziękuję bardzo. I teraz tak, jak się obraca? Obraca się E. No i dobra. <clears throat> I teraz użyj go i potrzebujemy podnieść nasz sprzęt, czyli te wszystkie wzmocnione rzeczy musimy sobie tu ogarnąć. Tak, i do wszystkiego są potrzebne te, tylko że ja najpierw sobie wezmę ten tutaj, ten miecz. O właśnie tutaj kościane topory i do tego byśmy wzięli sobie napierśnik, spodnie też, póki mnie stać, to mnie stać i to też mnie stać. I to byśmy wszystko ubrali. Mogę dwa razy kliknąć? Nie mogę, trzeba ręcznie poprzenosić. Dobra, i mamy 11 poziom. Musimy podnieść tą całą resztę do góry.
Szorstkie nici, inne pierdzielety są potrzebne, pierścienie grobowe, krwawa róża. O, to krwawa róża gdzieś tu była, to może ją się jeszcze uda znaleźć. Tak, czemu tartak nie pracuje? Bo nie ma więcej drzewa. No to dam mu więcej drzewa. No, uciekaj, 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 uciekaj. Potrzebuję podnieść tylko mój poziom o 1. Czyli albo będę mordował jakieś niewinne zwierzaki, o, znowu się przycięło. Albo będę mordował jakieś niewinne zwierzaki, albo znajdę tę różę, tą czerwoną, nie? Ona, no to jest tylko taka czerwona róża, to jest to. Misiek, spróbujmy się. Chodź tu. Ty może jakieś obrażenia widzę takie zadajesz tu. Dobra, ja ci spróbuję tak. Oczywiście nie zdążyłem. No i masz strzała. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. No, ciekawe, że tego nie wytrzymało. Dobra, i robimy miśka. I tyle. Dostałem jakąś skórę? Dostałem. I z niego trochę tej skóry nawet wypada, bym wam powiedział. Tam nie biegniemy, bo tam jest ten drzewiec, co mnie będzie wkurzał. Więc żeby nie było problemów, to się koło niego nawet nie szwendajmy. Ale pobiegnę sobie tak tu dookoła, może akurat się uda znaleźć jakieś albo róże, albo jakieś inne jeszcze zwierzę, albo zobaczymy. To nie jest chyba nic tutaj, to jest tylko taki właśnie chwast do wyrwania. Coś my tu mamy dalej jeszcze? Tak, tutaj nic nie ma, tutaj też nic nie ma. Zaraz się usmażymy. Tutaj jest to żelazo. No tu chodzą jacyś kurcze goście. Spróbujmy się z nimi w takim razie. Dobra, ciebie muszę spróbować tak, bo to nic z tego nie będzie. Ty trochę masz, kurczę, 20 poziom. No jeszcze się będziesz tu bronił na pewno. Nie wiem, ile on zadaje obrażeń, jak mnie trafi. Kurczę, może go zabijemy. No, zależy, jak mnie zada dużo obrażeń, jak mnie sieknie. 18 to też niedużo. Dobra, robimy go. Tak, dawaj. Coś tu jest ciekawego w tej waszej bazie? Tam jeszcze chodzi łucznik, widzę. Tak, dostał strzał. Zaraz dostanie drugiego, jak się tylko pokaże. O, jeszcze tu jest jakiś morderca. 18 poziom, dobra, to łucznik dostaje drugiego strzała i nie ma łucznika. A my próbujemy tutaj tego gościa robić. No traf mnie, co ty nie możesz mnie trafić? Dobra, dobrze, że ich można tak właśnie dobijać, jak wam teraz pokazałem. To strasznie w sensie przyspiesza całą tą kurczę zabawę. Skórę zabieramy. Wszystko zabieramy. Najwyżej się potem porobi u nas w bazie te miejsca, gdzie się to wszystko pochowa i tyle, nie?
Ej, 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 ej. No właśnie. No tak szczerze powiedziawszy, w tym obozie tych bandytów to nic nie było, nie? Takiego, co by się nam mogło przydać. Więc ja sobie tu wrócę do góry, ale to będzie takie miejsce, gdzie możemy ich sobie na spokojnie cały czas farmić. Widzę, bo jest blisko tutaj naszej bazy. Ej, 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 nie, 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 nie. Ale tak w sumie to chyba jednak powiem wam. No, taki kurczę stylowy się zaczynam robić. Nie da się ukryć. Tak, i tutaj jest ta mgła, o której wam mówiłem. Teraz możemy sobie tu chodzić na luzie, nie na legalu. Zobaczmy, czy ja coś tu mogę wytworzyć. Oczywiście, że nie, bo ja potrzebuję desek. A deski są wszystkie robione tutaj. Na szczęście mamy ich aż 18, więc na spokojnie powinienem móc zrobić. Szkoda, że z tych rzeczy nic nie mogę zrobić, bo brakuje skór. Aha, tylko że jak skór brakuje, to chyba nie piec, tylko to się nazywało wytwarzanie. Prosty szczytowy na pewno nie. Tartak, drzewo. Wyciskarkę krwi też sobie możemy postawić tak, żeby była. I ona chyba robi to, że tak, na przykład jak się tutaj wrzuci serce, takie serce albo takie, to ona wyciągnie z tego krew. <clears throat> Tak, no to to jest ok, ale ja bym potrzebował na pewno wzmocniony miecz sobie zrobię i kościaną maczugę też sobie zrobię wzmocnioną, skoro i takich używam, nie? Tylko że to jest tak, to zrobimy tu, to zrobimy tu, to zrobimy tu i teraz w tym wszystkim to bym tych rzeczy, których nie używam na razie, czyli na przykład te, jak to się przeciąga, prawym przyciskiem myszy się przeciąga, jakby ktoś chciał wiedzieć. Tak, skórę sobie zostawimy, śnieżne kwiaty zostawimy tu, ości też tu zostawmy. To w ogóle bym włożył tutaj na razie, bo mi chyba nie jest potrzebne. I to zrobimy tak, no i pójdziemy na polowanie w takim razie. Zobaczmy, jest mapa. Myśmy byli, przejście przez jaskinię tu jest jakieś, obóz pozyskiwania drewna bandytów. Kopalnia miedzi bandytów. No to pójdziemy na kopalnię miedzi, tam jest ciul bandytów z tego co mi się kojarzy i chyba jest nawet jeden boss. Rzucę tylko okiem, jaki tu mamy czas i myślę, że to byłby czas taki dobry już, żebyśmy zakończyli ten tu pierwszy odcinek. Na tym, no następny odcinek zacznie się od po prostu tego momentu, bo to YouTube nie lubi dostawać większych, dłuższych odcinków niż 30 minut, bo to wtedy i tak nic z tego, wtedy nikt tego nie widzi. Więc póki co dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam już do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.